Cześć. Sezon budowlany się co prawda jeszcze nie rozpoczyna i nie, żebym jakoś się specjalnie ze względu na walentynki z Piotrkiem umawiał, bo dzisiaj walentynki, ale zrządzeniem losu wyszło tak, że akurat w walentynki Piotrek będzie zalewał wieniec. Mamy umówiony beton, mniej więcej w okolicach godziny 11, a ja zostawiam Dacię na serwisie, żeby mi rzucili okiem, co się dzieje z gazem. Za chwilę odbiera mnie Piotrek i jedziemy do niego na budowę. Dacia na serwis, a Piotrula już czeka.
Siemanko.
Cześć, piękny kawalerze.
O kurde.
Co?
Mój bardzo ładny porządek pokazujesz.
No a jak to ja mam inaczej w samochodzie?
Siema. Cześć. Dzwoniłem do Czesia.
Śpi, nie odbiera.
Nie, jest ten.
Wyłączony telefon.
Pojedziemy po niego, nie? Masz coś jeszcze teraz do zrobienia?
Nie, nic.
Nic?
Tylko spożywka.
Pojedziemy.
Jedziemy do pracy.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Jak coś poleci, no to wie.
Zobaczysz tam, obejść dookoła, czy wszystko tam, znowu, żeby nie wypłynęło jak Grześka, kurwa.
No to właśnie jak wypłynie, to znaczy, że coś się dzieje, tak?
<laughs> Ja pierdolę.
A jak nie wypłynie, to znaczy, że perfekcyjnie robota zrobiona.
Co robimy dzisiaj?
Co robimy?
No.
Tak jak w komentarzach, sprzątamy budowę!
<laughs> No, przydałoby się. Idziemy posprzątać, nie?
Tak, może ja wyjadę tym ogórkiem najpierw.
Czemu?
No bo nie chcę drugi raz zahaczyć, może koparką? A właśnie, jak ten mówił, jak on miał, ty, ten co na prezydenta, Konorowicz.
Kononowicz.
Kononowicz. Dla wszystkich dziewczynków, kobietów składamy wszystkiego najlepszego. Na walentynki, kochajmy się. No.
No, uwaga.
A ja życzę moim tutaj mistrzom, żeby oni byli zakochani już do końca życia w tych kobietach, które mają.
Poemat, nie?
No.
Poemat. Czesiu to jest artystyczna dusza.
Żeby byli tak zakochani, jak ja jestem od 30 lat. W jednej. Nie?
Pokaż dzisiejsze kanapeczki. Zobaczymy, czy masz liścik.
Pokaż dzisiejsze kanapeczki.
Wiecie, to takie trochę dziecinada jest, nie? Ale to ja na to nie wpadam, to moja kobieta, nie?
Jak dzieci nada. <laughs> Nieźle. Nieźle. Dobra, Czesiu.
To jest moja walentynka. Niedługo pani od języka polskiego będzie ci takie poematy pisała, że
Od języka niemieckiego.
Niemieckiego? O matko.
Ja, naturlich.
<laughs> Ja, ich ten sławę, ist Lektion.
Ty jednak na to zagramanicę tam się nadajesz. Kurde, ty języki ma opanowane.
Po norwesku to ja tam po angielsku będę mówił. Po angielsku tam, tak jak w Holandii, nie? Rozumiem, no to wiesz. Oni tam mają, składają te F-35, także tam dużo Amerykanów się uczą dużo angielskiego. Także kurde tego, tylko trzeba ten, wziąć pełną buzię jedzenia i po angielsku mówić, wtedy wyjdzie po amerykańsku, będzie okej.
A, i w ogóle ruszamy z nowym cyklicznym tym elementem naszego programu.
Kiedy pytają mnie, odpowiadam.
Kiedy pytają mnie, odpowiadam.
Dlaczego ta budowa u Ciebie to jest pato budowlanka i jeszcze to pokazujesz w internety?
Samo tak z siebie wyszło. Taki był plan.
Nie przeżywajcie naprawdę, nic tu się nie dzieje nadzwyczajnego, co nie dzieje się na innych budowach. Nie?
Tak, mnie jeszcze czasami ponoszą emocje, tak jak było właśnie po ostatnim filmie, dlatego powiem, że dla was, może jeżeli budujecie taki dom, na przykład jak ja, to jest jedyne, co robicie, tak? To znaczy w sensie ten dom jest tak dla was ważny, że robicie to z taką pasją i w ogóle zainteresowaniem. Ja buduję ten dom tylko dlatego, że po prostu kiedyś sobie powiedziałem, że wybuduję ten dom. Nie jest to natomiast moim całym światem, że tylko tutaj się skupiam. Ja mam też inne rzeczy do zrobienia i dlatego po prostu jak jest czas, to się robi, jak go nie ma, to się nie robi. Muszę zdjęcia porobić, bo zapomniał kierownik porobić zdjęcia.
Drona ci zaraz zrobię. O, a prezes sobie...
Jest tak czysto, że czuję się strasznie nieswojo, nie?
To teraz dla tych, co nie wierzyli, to zaśpiewam. Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Więc o co ci chodzi? Jest super, jest super.
Tutaj musimy jeszcze troszkę podrównać. Ja podjadę kopareczką, a ty weźmiesz poziomiczkę jeszcze tak mniej więcej, żeby było do oczka, bo tu jest wyżej teraz.
No to chciałem zbierać, to mnie kurde od roboty.
Tak? A później weźmiemy, no ale nie łopatą, a później weźmiemy deseczki i zrobimy taki ala szaluneczek dookoła, tak?
A.
Na 5 razy 6 metrów.
No to możemy zrobić.
Nie, 7 razy 6.
Możemy postawić cegiełki i te. I zrobić na cegłach. Tak jak my stawialiśmy z Grześkiem u Tomka, kurde, garaż.
Bardzo dobry plan.
Nie wiem, no ja tak bym to zrobił. No. Zawsze daję wam myśleć, bo ty i Grzesiek macie inne te punkty widzenia i inne toki myślenia.
No ja to...
To jest tak, jakby to powiedzieć, niebo a piekło. <laughs> Takie niektóre kurde rzeczy tak odstają, że ja się w tym środku nieraz muszę zgubić. Jak robię u ciebie, to później idę do Grześka, potrzebuję 2-3 dni kurde na zmianę kurde tego rytmu pracy. Z tamtej strony ciągnął, to mi ci brodę roz...
Hej, hej, hop! Czekaj, czekaj.
O,
Jak rozrusznik robi.
Diesel zaskoczył!
Jak rozrusznik.
Diesel to jest dieslowski silnik. Wolnoobrotowy, jak widzieliście, wchodzi na 2000 obrotów pomału. Wszystko na dieslu tu się dzieje. Ale diesel musi zaskoczyć, niestety te świece muszą się żarowe rozgrzać. Trzeba 20 razy pociągnąć, dopiero odpala.
To nie może się udać, nie? Na stówę coś będzie nie tak, nie? Na stówę pójdzie coś nie tak. Co tam?
No, ale z góry, ale z kla.
Przyniesiemy ten agregat tutaj, nie? Przyniesiemy kielenki, żeby to już było przygotowane. I idziemy postać. Idziemy.
Po?
Kurde.
Ssać czy postać?
Czesiu, szkoda.
Co szkoda, szkoda to jak teściowa do studni wpadnie.
Czesiu, zrobimy tutaj najpierw.
Przyjdą opłaty paliwowe, skończy się to kręcenie, skończy się to kręcenie. Trzeba będzie akumulatory wkładać. Bo się nie będzie opłacać tak kurde kręcić i smrodzić. Skończy się, już szykują, już chłopcy szykują, bawią się. Opłaty paliwowe. Ale kamienie muszę zabrać, bo to tu zawsze chodziłem i kamienie wybierałem do tej pory cały czas.
Mój żywioł, nie? Uwielbiam na tym zrobić bez kitu, nie? Zastanawiam się, czy nie kupić sobie takiej prawdziwej, takiej nowej, nie? Naprawdę, uwielbiam.
I nastaje czas niedługo na elektryczność. Bo Grzesiek krzyczy, diesel mu przeszkadza. Nie dość, że smrodzi, to hałasuje.
Półtorej godziny on koparką jeździ.
Cała wioska śpiewa z nami, a my tu walczymy dzisiaj z koparkami.
Masz to nie ma.
Kastaniery jeszcze mam, jak ten, jak Połomski?
Zmęczyłem się. Naprawdę.
Kurde, nie.
Ale ja nie wiem, czy ja będę cokolwiek zacierał, wiesz?
Nie było.
Ta pogoda nie jest taka, że to ściągnie, Grzesiu. To będzie, wiesz, schnęło.
No ale zatrzeć musisz, no będziesz miał grudy, tak?
No tak, ale na pewno nie teraz, no bo wiesz, to nie wiem, z 5 godzin będziemy musieli czekać. Są walentynki, dzisiaj trzeba co innego robić, a nie zacierać betony.
No, mamy Kazika śpiewać dalej, Kazika? Się chodziło, kurde, na juwenalia, to trochę się zna, nie? Na Kazika też byłem na juwenaliach. Było ich trzech, każdy z nich potężnie zbudowany, ćwiczył swoje ciało 3 godziny nad ranem, sprężyny podnosił, ciężary rozciągał, jednak przez to wszystko swoją skórę zaniedbał.
Mamy wszystko.
Zamówiliśmy 7, Piotrek zamówił 7 metrów sześciennych betonu, a to, co zostanie, wylejemy tutaj. Na razie chłopaki budują ogranicznik z tamtej strony, bo trzeba zachować jakąś odległość od granicy działki.
Ja się chyba przebiorę, nie? Zaczyna się gorąco robić troszkę.
Ciepło dzisiaj, nie?
Pi Sigma chyba musi się przebrać.
Pi Planeta 4. Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem. Karnawał mamy. Grześka dzisiaj zakręciło na orbicie.
Lecimy? Grzesiu, a gdzie dałeś drabinę? Grzesiu!
Gdzie jest Czesiu? On musi mnie ciągnąć. Chodź tu! Co? Stop! Stop! Ten! Zatrzymaj! O, ale grubo ty! Aaaa!
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Dobra. Masz tą... Mam tą wkrętarę?